Cześć, witam Was na moim kanale. W ten weekend mamy podwójne szanse na trafienie mitycznego czempiona z Primal Shardów. Nie mam tych shardów zbyt dużo, nie kupuję ich, są zbyt drogie jak dla mnie, zbyt wysoko sobie je cenią, także nie mam ich za dużo, mam tyle, ile uzbierałem gdzieś tam z Live Areny, z innych gdzieś miejscach i mam ich dwadzieścia, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Do tej pory moje otwieranie mity-, Primal Shardów nie były zbyt owocne, żadnego mitycznego czempiona jeszcze nie mam, nie, więc może dzisiaj się uda. E, chyba najbardziej chciałbym Krixi albo Galathira, e, albo jeszcze Siegfrieda. Tych chciałbym, jeszcze Lazarius jest. Tą czwórkę bym najchętniej zobaczył na moim koncie. Przy okazji Plarium dzisiaj dało nam tak prezent, e, z okazji swoich piętnastych urodzin. Fajnie, że ten Primal Shard, którego nam dali, był już pierwszego dnia, więc e, mogę go od razu otworzyć i mam nadzieję, że tam jest zakodowany mityczny czempion dla każdego z nas. Jutro będziemy mieć mityczną książkę, tak, plus plus energia. Ciekawe, że jutro srebra nie ma. No i tutaj na koniec Immortal Soulstone. Mam nadzieję, że tam będzie czekać sześciogwiazdkowa dusza na tego mityka, którego trafimy tutaj w tym shardzie. Zatem dwadzieścia Primal Shardów. No i ciekawe, czy uda się tym razem coś trafić. Chociaż legendę, bo jak mamy jeden procent szans na mitycznego, dwa procent szans na legendę, trzydzieści dwa procent potem na epika, ale epików nie, nie chcę widzieć, tym bardziej rarek, aczkolwiek pewnie większość zdecydowana tu będzie niestety rarek. No cóż, otwieramy, lecimy z tym i zaczynamy od oczywiście rarki. Do Mercy jest jeszcze bardzo, bardzo daleko, także nie mogę na to liczyć. Jest mityczny! Jest mityczny! Jest Lady Mikage! Nie! Z wszystkich! Dlaczego ona? Kanalie! Dlaczego ona? Oh. Dlaczego? No nie, przecież jednego epika mi brakuje, żebym ją miał. Z wszystkich mitycznych to jest jeden, którego nie chciałem zobaczyć, bo ją będę miał za niedługo. To te kanalie mi ją dały.
Oho, ho, dobra. To zobaczmy, co ona potrafi. Jest to fantastyczny champion, oczywiście. No ale z wszystkich mitycznych... Ach. Popsuli mi piąteczek. No chyba że dadzą mi jeszcze jednego. No ale dobra, jedziemy. Atakuje jednego przeciwnika e, z jednym losowym czempionem z, yy, w swojej frakcji, tak, z Shadowkin, który dołączy do tego, umieszcza shield w wysokości dziesięć procent swojego max H P na tym czempio-, na czempionie z najniższym H P na dwie tury. A dwa. Atakuje wszystkich, obniża czas trwania buffów u przeciwnika yy, i naszych debuffów o jedną turę. Potem wydłuża czas trwania debuffów u przeciwnika i buffów naszych o jedną turę. A trzy. Umieszcza Increase Attack, Increase Crit Damage na naszych na dwie tury potem. No i mamy Ally Attack. Yy, no i mamy Ally Attack po prostu. Passive na początku swojej tury usuwa wszystkie debuffy z czempiona z najwyższym atakiem. Aura to jest accuracy we wszystkich miejscach osiemdziesiąt, osiemdziesiąt punktów. Forma alternatywna, w której zamienia się w takiego pająka. Yy, Na A jeden atakuje jednego przeciwnika i wrzuca sleep na jedną turę. Dodatkowo obniża turn meter celu o piętnaście procent. Na A dwa atakuje wszystkich, wrzuca stun na jedną turę. Dodatkowo obniża turn meter o trzydzieści procent. Na A trzy umieszcza Increase Accuracy na wszystkich na dwie tury. Dodatkowo usuwa wszystkie buffy z przeciwników i umieszcza na nich Weaken. Passive to na początku swojej tury obniża turn meter przeciwnika z najwyższym atakiem o piętnaście procent. Aura jest dokładnie taka sama. Także mam pierwszego mitycznego czempiona na moim koncie. Niestety jest to ten czempion, którego i tak niedługo bym miał. No będę miał dwie kopie. Ach, dobra, jeszcze jest osiemnaście okazji. Zobaczmy, czy tam czeka na mnie coś jeszcze. Na razie rarka. Coffin Smasher. To było, jak zobaczyłem ten pierwszy raz, ten czerwony błysk, to było po prostu przejście z piekła, z nieba do piekła. Już oczami wyobraźni widziałem Krixia, a tutaj wypada Lady Mikage. I kolejny epic. No, podejrzewam, że jeszcze trafię epika do fuzji Lady Mikage i od razu będę mógł na najbliższej C V C w przyszłym tygodniu. Dobrze mówię, tak, w przyszłym tygodniu drugą odebrać. Swoją drogą, ile punktów na C V C mnie to kosztowało? O! Ech. Pyłlak, ale to tylko epic.
Mamy rarkę. Idziemy dalej, trzynaście do końca. Sir Artimage. I kolejna rarka. Runic Warder. No, jeszcze do kompletu przydałaby się chociaż jakaś legenda, bo była rarka, był mityk, był... Było dużo epików, ale jeszcze legendy nie było. Także tutaj Othorion mógłby wpaść. Wybaczyłbym. Jakby mi Othorion wpadł, to bym im wybaczył tą Lady Mikage. Ale na razie Avenger, jeszcze siedem shardów. I kolejny Dwarf, Master Butcher, całkiem dobry. I jeszcze jedna rarka, pięć do końca. Chociaż ta legenda się pokaże. cztery. I coś na koniec bardzo, bardzo niebiesko się robi. Jeszcze trzy. Jest Epic. Baroth. I jeszcze jeden. Vergis. I ostatni szardzik. No to rarka. Także mam pierwszego mityka. Moim pierwszym mitykiem jest Lady Mikage, a tutaj tak, tak naprawdę brakuje mi tylko Endali po to, żeby tą fuzję zrobić. Tak, także jest czerwona kropka, Shadowkin, no i mój, moja Lady Mikage. No cóż, trzeba będzie ją zbudować, no i pewnie parę fajnych teamów się pokaże. A mamy przy okazji Deco Fate, zobaczmy, co tutaj można trafić. E, patrząc na nagrody, to poza tymi browarami, browary mogli sobie darować, to wszystko pozostałe jest, jest całkiem dobre. Także zobaczmy. Ok, jest banner. I kolejny banner. Aj, browarów, no tego też akurat ja nie potrzebuję. O, udało się trafić trzy z rzędu i mamy dodatkowo trzysta energii. Ok, biorę. Jest! Pię- mityczny pięciogwiazdkowy. Jeszcze więcej chcę takich trafić. Ok. O, ale to nie baner. Tu kolejny. Fajnie.
Chaos Ore. O, sto monecik, monet. Gdzie się kryją te epickie? Tutaj pięćset tych monet i ostatni epicki z beczką. Chciałem więcej mitycznych. No dobra, trochę, trochę tutaj tr-, potrafiałem tego jeszcze. Zobaczymy po farmie pewnie przez weekend coś zobaczymy. Może jeszcze jedną, dw-, dwie, e, tutaj karty odsłonię. Dobra, to tyle jeśli chodzi o pierwsze konto i idziemy na drugie. Jestem już na drugim koncie. Tutaj mam tylko dwanaście Primal Shardów. No i zobaczmy, co tutaj będzie. Mam nadzieję, że nie załatwią mnie tak jak na pierwszym koncie i nie wpadnie mi tutaj Lady Mikage, bo tutaj też jestem bardzo, bardzo blisko. Brakuje mi... No, tu już mi nic nie brakuje. Tutaj w najbliższe C V C odbieram wszystkich tych, wszystkie te legendy. Tak, tutaj muszę ich jeszcze tych epików po-, dorobić do końca. E, chyba tylko ascendować. No i potem na C V C odbiorę moją Lady Mikage, także mam nadzieję, że tutaj mnie tak nie załatwią. I otwieramy, leci pierwszy. I zaczynamy od rarki i Epic Crimson Helm i drugi Epic Gorlos. Ciekawe, czy chociaż legenda będzie. Jeszcze osiem. I tym razem fejkowy Draco, czyli Drake. O, chociaż sporo epików pada. Anchorite. Naprawdę fajny też epic. No idziemy dalej. Jeszcze pięć zostało. cztery. I jest Doom Priest. trzy. No dajcie chociaż legendę. Chociaż tą jedną rzecz. Chyba jednak nie chcą mnie posłuchać. Fejkowy Apothecary i ostatni szardzik. No i rarka. O, tym razem prawdziwy Apothecary. Także na drugim koncie. Na drugim koncie, no niestety, ale nic fascynującego mnie nie czekało. Zobaczmy, no.
Zobaczmy, co tutaj na-, uda mi się natrafiać. Idziemy takim wzorem. O, specjalna nagroda, energia. Nie, browary. I tutaj jeszcze mogę otworzyć. O, na koniec legendarna książka. Niestety nie udało się mitycznego baneru trafić, ale zawsze legendarna książka się tutaj przyda. Dobra, to tyle jeśli chodzi o moje drugie konto i jeszcze mamy free to play, tam na pewno mam z prezentu jeden, albo może nawet i dwa, więc zobaczymy, może tam coś się uda trafić. Tak jak podejrzewałem, mam tutaj dwa Primal Shardy, także sobie otworzymy, a co mi tam. Zobaczmy, zobaczmy, co w tym pierwszym siedzi. Siedzi rarka. A w drugim, no dajcie chociaż epika, żeby nie było smutno. Jest epic. Endalia, akurat do fuzji Lady Mikage. Także, no w sumie, kurczę, nawet nie zwróciłem uwagi, ja tutaj mam w tym momencie wszystkich czempionów do zrobienia fuzji Lady Mikage. Na free to play. Szybciej uzbierałem na free to play wszystkich czempionów niż na moim głównym koncie. Okej, no to wiecie, nawet na to za bardzo nie patrzyłem, bo nawet myślałem, to jest tak dalek, daleki cel, że, ym, że na to nie zwracałem za bardzo uwagi. A tu się okazuje, że ja mam już wszystkich. No patrzę jeszcze tak dokładnie. Mam wszystkich. Tu jest jeden, tu jest. Pyk, pyk. Endalia. Teraz ją dostałem, czyli to był ostatni czempion, którego mi brakowało. Fantastycznie. Loquaina mam, tego już też mam, ale mam <laughs> wszystkie rarki, więc mogę sobie zrobić po drugiej kopii. Okej, no to wiem, co teraz robię. Leveluję tych czempionów wszystkich, żeby tutaj Lady Mikage jak najszybciej odebrać. No i tym sposobem, e, w najbliższych pewnie kilku, może kilkunastu dniach, no bo tutaj mam mniej zasobów, na wszystkich trzech kontach będę miał już Lady Mikage. Dobra, to tyle z mojej strony. Dajcie znać, jak wam poszło otwieranie, czy trafiliście jakiegoś mityka, jeżeli tak, to jakiego, i mam nadzieję, że to nie jest Lady Mikage. A ja się już żegnam. Mówił do was Samael. Cześć!